Drodzy parafianie i przyjaciele Our Lady of Poland, Southampton. W tym bardzo trudnym czasie dla całej ludzkiej rodziny pragnę zapewnić, że codziennie w modlitwach proszę Boga o zdrowie i Boże błogosławieństwo dla Was wszystkich, dla całej wspólnoty parafialnej. Pragnę poinformować, że nie można celebrować mszy świętej we wspólnocie parafialnej. Msze święte sprawuję codziennie prywatnie w intencjach złożonych przez wiernych. Ponieważ w kościele zainstalowano kamery przekazujące celebrację mszy świętej, każdy wierny ma możliwość uczestniczenia poprzez internet. W czasie Wielkiego Postu będę kontynuować rozważania Drogi Krzyżowej w każdy piątek o godzinie 5 po południu po angielsku i o godzinie 6 po południu po polsku. Można uczestniczyć przez internet w liturgię Wielkiego Tygodnia i Wielkiej Niedzieli. Kapłani sprawują bez uczestnictwa wiernych. Nie ma również udzielania Komunii Świętej. Nasz Kościół jest otwarty codziennie dla prywatnej modlitwy od godziny 7 rano do 5 po południu. Niniejsze zarządzenie diecezji naszej obowiązuje wszystkie kościoły do 14 kwietnia 2020 roku. Prosimy Matkę Najświętszą, patronkę naszej parafii, Królowę Polski, Królową całego świata, aby wstawiła się za nami przed Bogiem miłosiernym. Niech Bóg wszystkim błogosławi.